Siema YouTube, dzisiaj na kanale omówimy sobie trzy podstawowe ćwiczenia fundamentalne w street workoutie: podciąganie, dipy i pompki. Każde ćwiczenie będziemy wykonywać i zostańcie do samego końca, bo wtedy omówię Wam najważniejszą metodę treningową dla początkujących i nie ma lepszej metody treningowej dla początkujących, żeby progresować, więc zostańcie do końca i działamy. Podciąganie, pierwsze ćwiczenie i tak, przeanalizujemy sobie cały ruch od góry do dołu, więc rozstaw naszych rąk jest minimalnie szerszy niż barki. Łapiemy sobie bardzo stabilnie chwyt, żeby nam się nie ślizgał. I teraz tak, trzymamy całą sylwetkę prosto, korpus, wszystko pilnujemy, nogi są proste, nie zginamy ich, nie kopiemy i zaczynamy ruch z pełnego zwisu. Kamil tutaj jest ze mną dzisiaj, pokażę, jak się robi. Kamil, właśnie na skrzynię. Stabilny zwis. I dół. Cyk. I do pełnego wyprostu. Ok. I teraz tak, jakie są najczęstsze błędy właśnie, że jak ludzie robią podciąganie, zaczynają ze stania i mięśnie łopatki już są zaaktywowane, przez co nie angażujemy całego ruchu. Następnie kopią. Kiedy wykonujemy kopienie, nie pilnujemy naszej sylwetki ciała i nie jest to ruch siłowy. I tyle. Drugie ćwiczenie, pompki na poręczach, czyli dipy. Jest ze mną łysy. Łysy jak na imię? Dawid. Teraz tak, najważniejsze rzeczy. Barki mamy spięte, nie mogą być luźne, muszą być spięte. Kąt, łokieć bark musi stworzyć 90 stopni. Kiedy stworzymy ten kąt, wtedy się prostujemy i nogi są prościutkie. O, i do góry. Pięknie, jeszcze raz. Lepiej niż ja. Lepiej niż ja robię. Jak widzicie, barki spięte, kąt 90 stopni, nogi proste, pełen zakres ruchu. Wtedy mamy zaliczony dip. Piękna technika. Dużo osób robi ten błąd, że zgina kolana, daje nogi do tyłu, mocno szarpie. O, właśnie, nogi są zgięte tutaj, albo nie robi pełnego zakresu ruchu, lub też nie ma spiętych barków. Daj tylko pokażę jeszcze tą wersję ze niespiętymi barkami. Dużo osób nie ma spiętych barków, zamiast mieć protrakcję barków, one wiszą, wykonują coś takiego. Tu musi być spięcie.
Ok. Ok. I teraz tak, zostały nam pompki. Teraz najważniejsze przy pompkach to tak. Protrakcja naszych łopatek. Musimy tego pilnować. Trzymamy nasz grzbiet i mamy proste nogi. Dużo osób robi ten błąd, że ma zbyt szeroki rozstaw rąk, a rozstaw rąk powinien być około 45 stopni. Nie tuż przy ciele, nie szeroko, 45 stopni. Zademonstruję. I teraz tak. Protrakcja łopatek, trzymam sylwetkę, spinam pośladki, schodzę, 45 stopni, góra. Ok, i to jest właśnie prawidłowa pompka. Jeżeli widzicie, że wasze kolana, brzuch i klatka idzie w jednej linii, to nie ma możliwości, żebyście zrobili to źle. Ale jeżeli macie z tym problem, możecie się też położyć na ziemi i trzymając sylwetkę po prostu wstać. Takim sposobem też nie ma możliwości, żebyście zrobili to źle.
Dobra, i teraz tak, czyli jaka jest najlepsza metoda dla początkujących i nie ma lepszej? Więc moi drodzy, jest to regularność. Nie ma co ukrywać, ale u osób początkujących budowanie tej siły wytrzymałości idzie znacznie łatwiej niż u osób zaawansowanych. I prawda jest taka, że jeżeli chcecie progresować w danym ćwiczeniu i będziecie je wykonywać, to będziecie po prostu w nim progresować. Tutaj liczy się regularność. Nie musicie mieć jakiegoś super planu skonstruowanego nie wiadomo jak, tylko po prostu musicie ćwiczyć, być zdeterminowani i konsekwentni w tym, co robicie.
Dobra jest, dobra.
Także pamiętajcie, dajcie suba na kanał u Tomeczka, kciuk i komentarz.
Lajka.
Co byście chcieli następnym razem zobaczyć, to wam Tomek pokaże, objaśni, wszystko wytłumaczy.
Dokładnie. Słuchajcie go, bo on tu jest szefem. <laughs> Dobra.